Zaczynamy od podkładu Dior Skin Star, kolor 020. Nakładamy na buzię paluchem. Używamy do Beauty Blendera do wyblendowania i rozprowadzenia go po naszej buzi. Podkład jest o tyle fajny, że ma bardzo fajne, świetliste wykończenie. Nie jest absolutnie podkładem matującym, ale dzisiaj nie chodzi nam o efekt zmatowienia. Oczywiście każda z Was powinna użyć takiego podkładu, który pasuje jej cerze, jej potrzebom, jej wymaganiom. Ok, blendujemy, żeby żaden nadmiar podkładu nie został na twarzy, bo wtedy będzie się nam nieładnie zbierał. Pod oczy Bobbi Brown, Light Peach, Clarins. Uuu, trochę mi się tego nabrało za dużo. Brwi wypełniam Aqua Brow Makeup Forever numer 40. Bierzemy go odrobinkę, dosłownie odrobinkę na rękę. Taką mikro odrobinkę i tak będzie za dużo. <laughs> I jakiś cieniutki pędzelek. Ok. Tamten był taki bardzo wyciągnięty daleko. Jeszcze trochę.
Ok, mamy już na buzi podkład, mamy pod oczami korektor, mamy na powiece odrobinę cienia i czarny liner, taki wywinięty od samego kącika wewnętrznego do zewnętrznego, wywinięty na linię wodną. Na linii wodnej mamy beżową kredkę. Teraz jakby klucz programu, czyli druga kreska po prostu na dolnej powiece. Bierzemy sobie albo czarną kredkę, albo jeszcze raz nasz liner i pędzelek. I spokojnie, bezstresowo, kreseczka na dolnej linii rzęs. Jakby nie biegniemy całkiem wzdłuż tej powieki i do góry, tylko bardziej jakby wzdłuż tej kreski tego eyelinera i tak wydłużamy oko zamiast go jakby podkręcać. I tu teraz nie jedziemy do góry, tylko na wprost. Możemy wyostrzyć tutaj tą linię. Ok.
Możemy sobie ją pogrubić. Jakby troszeczkę wyciągnąć tutaj liner jeszcze. I tą linię tak samo. <laughs> Teraz tak, modelki na pokazie miały dosyć różnie te kreski zrobione, w zależności od tego, jaki miał kształt oka. Także tutaj macie dowolność. Ważne jest tylko to, żeby to oko jakby dalej wydłużyć i rysować tą dolną kreskę nawet dalej niż od połowy, to troszkę za blisko, ale one miały tak dalej niż od połowy to wyciągnięte. Więc znowu, tak jak Wam się podoba, tak jak pasuje gdzieś tam do Waszego kształtu oka. Natomiast nie robimy jej tutaj u góry przy samej linii rzęs, tylko troszeczkę poniżej, co nam troszeczkę powiększy optycznie też oko. I tutaj wyciągamy. Powiedzmy, że są podobne. O, to już widzę troszkę inaczej z tej strony. <laughs> Tu dobijamy jakby do linii rzęs, a tu się stopniowo od niej oddalamy. I zaostrzamy. I tak, ta górna kreska, o Jezu, mi się to pięknie odbiło. <laughs> Uroki odbijającej się zwisającej górnej powieki. Ok, czyli tą dolną kreskę jakby zaostrzamy, ma być bardziej wyrazista. Znaczy górną, powiedziałam dolną. Natomiast ta dolna może być taka bardziej rozmyta, rozmarzona, niedokładniejsza, niedokładna, taka cieniutka. Ok, powiedzmy, że tak to wygląda. Teraz tak, zostawiamy sobie na chwilę ten cały liner, żeby nam wysechł po prostu, żeby nie odbijał się na górnych powiekach. Zwłaszcza, że macie powieki opadające tak jak ja. <laughs> Wykonturujemy sobie odrobinkę, dosłownie odrobinkę nasze pucki. Miałam tutaj cień puder do modelowania z Inglota numer 505 i pędzel do konturowania z Real Techniques. Nakładamy go odrobinę, strzepujemy, żeby za dużo tego na policzki tutaj się nie przeniosło. I wciągamy policzki, jakby lecimy za wgłębieniem. I to samo z drugiej strony, naprawdę delikatnie. Odrobinę definicji, ale nie za dużo. Możemy się troszeczkę resztką przybrązowić.
<laughs> Ja jeszcze sobie nałożę odrobinę takiego różu. To jest taki bardzo zgaszony kolor, taki odrobinę jesienny. To jest number 7, to jest ten z Bootsa. Nazywa się Coral Flash, chociaż on w ogóle wcale mi się ten kolor koralowy nie wydaje. Ten sam pędzel biorę, znowu strzepuję, znowu bardzo delikatnie. Ja mam okrągłą twarz, więc nie wyjeżdżam tutaj tym różem do środka, ale robię to tak bardziej z zewnątrz, żeby jakby mi ta twarz się troszeczkę wyciągnęła. I tu to samo. Jeśli planujecie całonocną imprezę, to pewnie dobrym pomysłem byłoby przypudrować troszkę to wszystko. No, natomiast dzisiaj takiej imprezy nie planuję, więc nie pudruję. Chodzi mi o taki bardziej glowy, zdrowy efekt na skórze. No i cóż, no i jeszcze rzęsy. Będę używać zalotki, przepraszam, i tuszu wodoodpornego na nią. Pierwszą warstwę, żeby utrzymać skręt, potem normalny tusz i jeszcze będziemy się bawić ze sztucznymi rzęsami. <laughs> Także zaloteczka. Okej. To nam ładnie jeszcze bardziej otworzy i powiększy nasze oczko. I druga. No, powiedzmy, oczywiście zalotka mi wszystko rozmazała, ale okej, to jest tylko make-up, pamiętajmy o tym. Pierwsza warstwa tuszu. To jest Maybelline. Nie jest jakiś mega specjalny, ale skoro już go mam, to go po prostu używam. <laughs> Ok, i teraz szybko, póki nam to nie wyschło, druga warstwa. To jest tusz z Clinique. Już mam chyba, Jezus, chyba z pół roku ten tusz, nie chce mi się skończyć. Już zaczyna dziwnie śmierdzieć. Wiem, że nie powinno się tak długo tuszu używać. Ale robi to, co ma robić. Nie podrażnia mi oczu, a chyba to jest najważniejsze, no nie? Wiem, że mówi się, że tusz należy zmieniać co 3 miesiące, ale czemu, skoro nie podrażni oczu? Ja wiem, że producenci by chcieli, żebyśmy tusz zmieniali co tydzień najchętniej. Ale myślę, że nie ma takiej potrzeby. <laughs> Okej. Tuszujemy, tuszujemy. Dobra, i nakładamy rzęsy. Ja tu mam Ardell, to są Demi Wispies, czyli jakby połówki rzęs.
Już używane, to jest takie coś. To jest fajne, że nakłada się dużo łatwiej niż jakby pełny pasek rzęs. Mam tutaj klej Duo kupiony w Inglocie. Bierzemy pęsetkę, jakby koniuszek maczamy w tym kleju, ale nie za dużo, bo sobie zniszczymy całe rzęsy i się wypapramy. Ten klej jest o tyle fajny, że jak wysycha, to robi się przeźroczysty, więc nie zrobimy sobie krzywdy tak bardzo nim. Ok. Nakładamy. I on musi oczywiście sobie tutaj wyschnąć, ale już go troszeczkę tutaj możemy docisnąć. A czy to powieczki, a czy rzęsy. Coś mi się język strasznie plącze.
Ok.
Jeżeli chcecie, żeby wasze sztuczne rzęsy przeżyły więcej niż jedno wyjście, to teraz ich nie tuszujemy i nie nakładamy na nie już eyelinera, tylko po prostu jak po całej imprezie zdejmujemy delikatnie i odczepiamy ten klej, który tam nam po prostu został na tym pasku. Ok, i co teraz jeszcze zrobimy usta, również bardzo delikatne. Użyję tego szminki i Lamaska Stalkers. To jest taki nude kolor. Natomiast tak samo będą fajnie wyglądać na przykład czerwone usta, jeżeli chcecie iść na jakąś imprezę. Natomiast wiecie, jak to na imprezach, po paru drinkach, piwkach, kielionkach, czerwona szminka może się znajdować absolutnie wszędzie i potem wiecie, jak się wygląda. Dlatego ja polecam zostać przy <laughs> beżowych nude ustach. Ok, jesteśmy gotowe. <laughs>